No hej, no siema stary, idziemy na film, nie? Co ty gadasz na Barbie? A ty jesteś beta, gamma, delta czy alfa? Jesteś alfa. To jak jesteś samiec alfa, to idziemy na Oppenheimer. Oppenheimer, nie Oppenheimer, bo wymawiasz to jak Oppenheimer, Oppenheimer, a nie Barbie. Patrz, co moja dziewczyna zostawiła eyeliner, bo się malowała pizda przed chwilą na Barbie. No nie, idziemy na Oppenheimer. No, a jak idziemy na Oppenheimer, to co to znaczy? Że musisz mieć wystrzałowy makijaż. No wiesz, to jest o Oppenheimerze, czyli o osobie, która wynalazła bombę nuklearną. No wiesz, Ameryka, wojna, Japonia, Hiroshima. Dużo ludzi umarło. Kojarzysz taką akcję? Kojarzysz to, stary? No, to są poważne problemy, a nie jakieś tam Barbie. Więc rozumiesz mnie, rozumiesz mnie. Więc musimy ci zrobić full wypas. Jakbyś był głowicą jądrową, jakbyś był radioaktywny, jakbyś miał pył nuklearny na twarzy. Musisz błyszczeć jak bomba atomowa. Rozumiesz? Taki makijaż musimy ci zrobić. A no, ja nie pójdę w tym, oczywiście, że nie. To jest jakiś anime, jakieś takie pedalskie, nie wiadomo co. Kapelusz oczywiście tak, jeszcze mam frak do tego, żeby wyglądać jak Oppenheimer. No, ale zrobimy ci makijaż taki naprawdę radioaktywny, toksyczny, żeby się wpasować w tematykę filmu, tak? Dobrze, na początek rozświetlający Mega Glow podkład. No, tu, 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 tu. No, będziesz wyglądać tak, jakby ci bomba atomowa wybuchła na twarzy, ale w pozytywnym sensie, nie w negatywnym sensie. Po prostu będziesz się świecić, że wszyscy będą patrzyli na ciebie, nie? Będzie wybuchowy makijaż, bombowy, eksplozja, eksplozja kolorów, eksplozja barw. Prawdziwy makijaż. Dobra, wklepujemy. Klep, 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 klep. No, makijaż wklepany, to znaczy podkład wklepany, dobrze. Też mamy rozświetlający korektor pod oczy. Dobra. Ej, sorry, bo dzwoni do mnie ktoś. O, mój inny znajomy. Halo? No, ja i Marek idziemy na Oppenheimer. A ty co? O, on też chce. No dobra.
No nie wiem, czy możemy się zobaczyć. Możemy się spotkać, ale zobaczyć się nie możemy. No nie możemy się zobaczyć, bo oślepłem. Oślepłem od twojego blasku. Bo jesteś kurwa taki radioaktywny i toksyczny. A mówiąc radioaktywny, mam na myśli jak Imagine Dragons. Radioactive, radioactive. <laughs> Taki żart. No dobra, możesz iść z nami też. Dobra, pójdzie też z nami z cichu. Dobra, zagadałem się z nim, nieważne. Nieważne, nieważne. Dobra, co ci robimy następnie? Rozświetlacz. Mam tutaj taki rozświetlacz właśnie. Po męsku ci to wklepię w twarz. Na całą twarz. No, my będziemy siedzieli w pierwszym rzędzie, to ludzie zamiast na ekran to będą patrzyli, co to tam się tak błyska na samym przedzie kina. No, dobra. Teraz tak oczy, oczy to co? Jakiś glitter, jakiś glitter. Ja myślę, że ten złoty na oczy. Połączymy to też z tym. Nie mamy czasu, musimy za 5 minut wyjść. Będziemy musieli biegnąć, żeby zdążyć. No, a ja nam zarezerwowałem w pierwszym rzędzie, żebyśmy widzieli te wybuchy wszystkie jak najlepiej. Ja nie wiem w ogóle, czy to jest w 3D, czy to nie jest w 3D. Bo fajnie byłoby zobaczyć właśnie te eksplozje w 3D. Jest to w miarę zrobione, tylko trzeba to zblendować jeszcze. Blendu, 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 blendu. No, w ogóle tak jestem mega podjarany. Jaram się, jaram się. Jaram się po prostu. Jak głowica jądrowa. Dobra, koniec tych żartów, bo to w ogóle nie jest śmieszne. Co teraz? Co teraz? Teraz ten róż, róż też damy ci na policzki. No, to jest taki fajny, naturalny, męski róż w kolorze surowego boczku. No, taki mięsny kolor. Sobie też trochę nałożę.
No. Perfekto. I teraz tak, coś na usta. Mam tutaj taki zarąbisty. Od Jessiki właśnie ukradłem. Błyszczący glitter na usta. Żeby się wargi fajnie świeciły w ciemności. Proszę bardzo. Górna warga, dolna warga, zrób tak. No i pięknie. No i co? I wiesz co, ja ci może porobię też takie fajne gwiazdki żółte. One w ogóle też błyszczą się w ciemności. No, to będzie wyglądało jak taki właśnie pył radioaktywny na twojej twarzy. Jeszcze ci takie kreski porobię. Ekstra, ekstra. No, pokaż mi się. No, mordo, super. Bardzo mi się to podoba. No teraz co? Musimy to wszystko przypudrować. Dobra, gdzie jest puder? Jezu, czas leci, czas leci, musimy się pospieszyć. Kurde, bo jak my dojdziemy do tego kina, nas najlepsze ominie, będzie końcówka. Ten. To trzeba od początku. A to 3 godziny trwa, długo, nie? Nie wiem, ja wziąłem sześciopak piwa. Mam zapakowane w plecaku, żeby na cały film starczyło. No. Bo tak to na trzeźwo to 3 godziny to się wynudzę. No. Dobra. Puder. Też nie za bardzo tego pudru, żeby nie zmatowić tego błysku, tego blasku. No to teraz to się już świeci jak psu jajca, a w ciemności to w ogóle będzie widoczne. Ja w ogóle mam jeszcze takie farbki fluorescent, no te takie błyszczące w ciemności. Patrz. Nie, różowe może nie. Różowe to bardziej na Barbie, nie? To nie. Nie jesteśmy beta, to różowe nie. Jesteśmy alfa. Ja myślę, że zielone, takie fajne, radioaktywne, no. Super to jest. No, ale to może przed salą kinową, co? Sobie to zrobimy. Teraz nie ma czasu. Teraz musimy się spieszyć, no. No właśnie. Dobra, ale poczekaj jeszcze, tylko ci ten. To wszystko jeszcze musimy spsikać. Żeby się to trzymało przez cały film. Taki specjalny spray. Dobra. No dobra, ekstra. To możemy lecieć. Ja się też muszę jeszcze przebrać. Też jakiś kapelusz skołujemy, żebyśmy wszyscy pasowali. No. Właśnie. Będzie dobrze. Dziewczyny poszły na Barbie, my idziemy na Oppenheimer i będzie dobrze. To let's go. Let's go, idziemy.